Witam serdecznie. Będziemy kontynuować historię po to, żeby poszerzyć myślenie, poszerzyć odczuwanie, poszerzyć, jak tam jest po drugiej stronie. Skończyłem ostatnio na przebywaniu w, światło, w światłości, w świetlistości. Myślę, jestem zdecydowanie pewien, że to nie jest to miejsce, do którego chcemy wrócić na sto procent. Otóż to miejsce, kiedy pada magiczne masz wracać, zaczyna zadawać pytanie. Zaczyna zadawać pytanie i e, te, te, to może mieć miejsce dopiero wtedy, kiedy wy wyrazicie jakby aprobatę, najmniejszy akt zgody na to, że okej, wracam. Nie musicie tego robić, ale to tak na marginesie. Trzeba wiedzieć, że akt woli jest istotny w każdym aspekcie. Wy jesteście dysponentem, co się z wami dzieje. Niestety tu na ziemi przez fakt wpojenia nas, w nas tak głęboko pewnych mechanizmów, o których sobie nie zdajemy sprawy, a mianowicie rodzisz się w rodzinie i mama i tata mają rację, potem pan policjant ma rację, potem ksiądz ma rację, potem rząd ma rację, potem pan lekarz ma rację. Wszyscy mają rację, tylko nie ty. Więc może warto już teraz uświadomić sobie jedną ważną rzecz. Ty jesteś dysponentem siebie. To ty jesteś iskrą Stwórcy. On ci to dał, w związku z tym pielęgnuj to. Pytaj się, co chcesz. Ale w tym miejscu nie pytamy się, co chcemy specjalnie. Od, odpowiadamy na te pytania w sposób taki, na niektóre pytania bardzo tak zniechęcony, pamiętam, byłem zniechęcony, zmęczony tymi pytaniami. Wręcz uważam, że te siły wywierały na mnie wpływ, ażebym odpowiedział jak bądź. A niestety te odpowiedzi determinują całe życie, ludzkie życie. Oczywiście w aspekcie wieczności to śmiech na sali. Powiedzmy śmiech na sali. Ale jak przyjdzie tutaj cierpieć, to ciężkie doświadczenie. Naprawdę. Więc pada pytanie, w jakiej rodzinie chcesz się urodzić? Odpowiadam, że w tej samej. Tutaj trzeba znowu zatrzymać się i pochylić się nad budową tego pytania. To pytanie ma charakter bardzo ogólny. I to ogólne pytanie ma w sobie oczywiście pułapkę. Dlatego, że nikt się nie zapyta, kim dzieckiem chcesz być. Pytanie jest, w jakiej rodzinie chcesz się urodzić. To znaczy, że relacje będą różne, ale ty, znaczy ja w tym momencie miałem raczej poczucie, że to będzie tak, jak było. Będę mężem tej osoby, której byłem, będę miał, moje dzieci będą moimi dziećmi. Nic podobnego. Pytanie było, w jakiej rodzinie chcesz się urodzić. W moim przypadku było tak, że ta różnica pokoleniowa była no dwadzieścia parę lat, ale to może być i pół wieku. Niekoniecznie jest tak, że to będzie w jakimś konkretnym przedziale czasowym. Tego nie wiesz. Natomiast tu zrobię taką małą dygresję do temat Księgi Rodów. Kiedyś na terenach słowiańskich były prowadzone księgi rodów, w których to zapisywano, kiedy się urodził, kiedy umarł, co robił, jakie miał doświadczenie, czy chorował, czy nie chorował, a jeżeli wyzdrowiał, to po czym. Dlatego, że zauważono, że pewne elementy powtarzają się cyklicznie. Jak myślicie, dlaczego? No, odpowiedź jest oczywista. Wracamy w tych samych kapciach, w tych samych butach, co prawda w innej skórze, ale reszta elementów powtarza się, powtarza, dopóty, dopóki nie będziesz miał dość. W każdym razie, wracając do wątku, pytanie w jakiej rodzinie? W tej samej. Rodzę się w tej samej rodzinie. Potem pytanie na przykład, w jakim czasie chcesz się urodzić? Kolejne bardzo ogólne pytanie. Ja powiedziałem oczywiście, że chciałbym urodzić się w czasach, kiedy już nie będę musiał zabijać. Znowuż przerzucić się na drugi kraniec świata albo umieścić się w miejscu, w którym nie będziesz jakby miał y, takiej konieczności, co nie zmienia faktu, że na świecie będą się działy różne rzeczy, bo taka była moja odpowiedź.
Tych pytań jest trochę. O status materialny na przykład i w takim pytaniu jest um, zawarte o wiele więcej niż tylko ile masz mieć pieniędzy. Dlatego, że z tym jest związany również kwestia edukacji, kwestia wielu, wielu różnych rzeczy. Dlatego też, jeżeli zdarzy się wam, warto te sobie gdzieś tam, te, te co mówię, przynajmniej przyswoić, przynajmniej tak założyć, że to może być prawdą. Ja nie mówię, że jest. Może być. Dlatego, że dla mnie to dzielę się, bo czuję, że tak powinno być. Czuję, że to jest słuszna, to jest moje posłannictwo. Z tym się, z takim posłaniem przyszedłem tu na ziemię. I wiele razy się rodziłem i mam głębokie poczucie, że dając ludziom świadomość wolnej woli, jednego z elementów koniecznego, żeby stąd wyjść, tak się też stanie, że inni są tacy, którzy skorzystają z tego. I tak jest, że po skończeniu już tych pytań, właściwie z każdym w pewnym momencie z każdym pytaniem jakby odsuwasz się od tego miejsca, gdzie te pytania są zadawane, jakbyś wchodził jakby w pewien, jak to nazwać, tunel, przestrzeń, pewną czasoprzestrzeń, pewien jakby korytarz, o, korytarz to jest może dobre słowo, który cię przesuwa w dane miejsce. I jeszcze kilka próśb, chociażby właśnie ta, że chciałbym pamiętać to. I też dokładnie powiedziałem, że chciałbym to pamiętać. W związku z tym ta pamięć nie jest liniowa, nie jest całościowa, jest zdawkowa, wyry-, na, na wyrywki, epizodyczna, natomiast jakaś na szczęście jest i tym się dzielę. Tak więc, no i pamiętam moment, kiedy już wchodzę w moje ciało, wręcz to, to ja wiem, że to się wydaje absurdalne, to się wydaje wręcz niemożliwe. No to jak to? No tak to.
Tak więc kwestia świadomości, że możesz być w takim miejscu, jest pierwszym elementem. To, że są pytania, to jest druga rzecz. Na internecie możecie znaleźć innych, którzy mówią o tym, że to jest pułapka, mówiąc o tej światłości. Ja uważam, że wszelkie komunikaty, które są z tego, nazwijmy to, innego świata, to świata duchowego właśnie, tak jak Cameron, do, Michael Newton w Wędrówkach Dusz, czy Dolores Cameron, bo też tak miała na imię i nazwisko pani, która pracowała z osobami, poddając je hipnozie, regresji. Cameron Dolores. Niestety akurat w tym momencie wyleciało mi imię i nazwisko, przepraszam. Natomiast uważam, że wszystkie te osoby, dusze nie przekraczały poziomu tego, tej pułapki, bo uważam, że to wszystko jest pułapką. Czyli istoty, które zawiadują tym wszystkim, naprawdę wiedzą, co robią. To nie jest tak, że my możemy sobie na ludzki sposób wy-, o-, opisać, z kim, z czym mamy do czynienia. My nie mamy bladego pojęcia, z czym mamy do czynienia. Jeżeli te istoty, według mnie, skreowały wszystko to, co tutaj jest, z boskiej materii. Dlaczego? Dlatego, że czy śmierć, ból, cierpienie mogłyby być kreacją miłości? Sami sobie odpowiedzcie. Ale jeżeli komuś się daje wolną wolę, choćby nie wiem, co się działo, choćby ta istota, której daje się wolną wolę, obróciła się przeciwko mnie, no to jeżeli już to obowiązuje, to obowiązuje. I myślę, że Stwórca w konsekwencji swojej tak właśnie robi. To znaczy, że jeżeli istota jakaś powiedziała, a ja stworzę świat na swój pomysł, no to niech się dzieje. Jeżeli wyszedłem z tego miejsca, zwanego, nazwijmy umownie, niebem, bo nie odgadłem, który to jest Stwórca w zabawie wchowanego.
Byłem urażony, obrażony, jak to? Ja się ja pokażę. To jest też bardzo ważna informacja. Wychodzisz z nieba i bawisz się w tą kreację, która tutaj ma miejsce. Choć kreacja w niebie też ma miejsce, jakże piękna, jakże cudowna. Ale zwrócę wam uwagę jeszcze na jeden aspekt. Aspekt paradoksalny, a mianowicie aspekt wad. Wad dusz w niebie. Ale może o tym w następnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Napiszcie, co sądzicie i do następnego.